Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której zwykle pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. I najlepsze tematy, które mam na piątkowe odcinki, to takie tematy, które nie gdzieś tam mi się urodziły w głowie, tylko tematy, które ktoś mi przesłał. No i dzisiaj dostałem od jednego z chłopaków z działu aplikacji zapytanie od klienta, bo on nie miał czasu, czy da się grawerować na maszynie obecną godzinę? Znaczy, czy maszyna może automatycznie grawerować obecną godzinę? No i jak zwykle odpowiedziałem, nie wiem, ale się dowiem. No i skoro już nie wiedziałem, ale się dowiedziałem, to może i wy się dowiecie. Ja wiem, że miesiąc temu, chyba miesiąc temu, był już film mówiący trochę o grawerowaniu, no ale to jest fajna funkcja, to G47 jest prawie unikalne, więc warto o nim wspominać, a i może kiedyś wam się to przyda. Czemu nie? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od podstawowej struktury programu T1M6, G43H1, D nam nie będzie potrzebne, G0, G54, G17, G90, pewnie jakieś współrzędne XY, pewnie jakieś obroty, pewnie jakiś posuw. To jest coś, co znacie, coś, co zawsze jest takie samo właściwie i się niczym nie różni. A teraz zrobimy sobie bajer, bo w zmiennej 599 przechowywana jest informacja o tym, który numer w G49, w G47, który numer seryjny jest grawerowany. Więc jeżeli wezmę G47 i kliknę Helpa, to gdzieś tutaj na samym, samym dole, tak będzie łatwiej pewnie, dostanę informację tak, o makrozmiennej 599. Więc w 599 po prostu chcę wstrzelić obecną datę bądź też godzinę. Dzisiaj na przykładzie zrobimy sobie godzinę. A jak się dowiedzieć, jaki jest to numer? No, zobaczyć znowu w Helpa. Tabela makrozmiennych i w tabeli makrozmiennych trochę w dół, trochę w dół, trochę w dół, trochę w dół jest. Godzina, minuta, sekunda 30:12. Więc wpuścimy tutaj 30:12 i teraz jestem w stanie już zrobić normalne grawerowanie, czyli tak, kąt 0, wysokość jakaś, niechaj będzie to na przykład 10, zacznij od milimetra nad, zejdź do dychy w głąb i wykorzystam tryb P1, czyli tryb służący do grawerowania numerów seryjnych, w którym powiem, że ten mój numer seryjny ma mieć 6 znaków. I zobaczmy sobie, co z tego wyjdzie na grafice. No dobra, wyszło to trochę wszystko malutkie, więc end kilka razy page down.
I mamy 9:48, 23 sekundy. Spoko. Jakby to jest nasza wersja, ta najbardziej podstawowa, ale nie wiem jak wy, ja natomiast nie bardzo lubię taką formę zapisu godziny. Uważam, że jest trochę krzywa, więc spróbujemy sobie zrobić drugą, trochę fajniejszą. Pojedziemy sobie tylko na inne współrzędne, z powrotem x0, a y na przykład 15, żeby być nad tą grawerką. I znów przepiszę sobie obecną datę, obecną godzinę, przepraszam, tam gdzie powinienem, ale jednocześnie powiem, że chciałbym od tego czegoś, co nam tam wyszło, czyli od obecnej, dużymi, od obecnej godziny zrobić komendę fix. Komenda fix oznacza, że usuwamy wszystko, co jest po przecinku. I w niej powiem, że po prostu chciałbym podzielić tą wartość godziny na 4 zera, znaczy się na 1000 czterema zerami. Co mi to da? Da mi to, że jeżeli teraz wezmę sobie mój numer seryjny, to czyli grawerowanie mojego numeru seryjnego i zmienię mu informację na to, że ma grawerować nie 4, ale tylko dwa znaki, to powinienem uzyskać 0,9, bo to jest sama godzina, czyli po podzieleniu na 1000 odcinam 4 znaki po. Z racji tego, że je fiksuję, to one znikają i zostaje mi samo 0,9. No i co? Jeżeli już mam coś takiego, to można by teraz strzelić sobie P0, grawerowanie zwykłego tekstu i powiedzieć w tym zwykłym tekście, że chcę rozdzielić do kolejnego znaku dwukropkiem. No i teraz to już tylko kwestia skopiowania wszystkiego 3 razy, bo będzie godzina, minuta, sekunda. W tym wypadku podzielić na 100 i grawerować tak samo, a w tym wypadku właściwie nie dzielić, bo to już sekundy, więc sekundy będą po prostu dwoma ostatnimi znakami i nie potrzebuję już później dwukropka. Więc M30. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. 95 026, 0,95 026 to jest po prostu 9:50 26, a na górze mamy 9:50, no 27, bo minęła sekunda w czasie nawet wykonywania symulacji, więc on to uwzględnił. I w ten sposób zawsze na przedmiocie obrabianym będę miał wygrawerowaną obecną godzinę i w ten sam sposób, jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście nic nie stoi Wam na przeszkodzie, żeby wykorzystać programowanie daty. Wejdźmy w tabelę makrozmiennych. Wydaje mi się, że to jest zmienna po prostu 3013, jedna później, ale na wszelki wypadek sprawdźmy. 3011, jedna wcześniej. Zmienna 3011, gdybym chciał ją podglądnąć tak na szybko, 3011 to data i ona wynosi 24 12 05, czyli rok, miesiąc, dzień. No to w ten sam sposób mógłbym wygrawerować 20, później wygrawerować, czyli miałbym tak, na początku miałbym 20, zresztą zróbmy to sobie, dlaczego nie? 31, 30, 11, od tego zaczniemy i skopiujemy to sobie w każdą tutaj grupę.
3012 już mi nie jest potrzebne. I wrzuciłbym jeszcze, tak szybciutko tutaj, grawerowanie P0, bo ja nie chcę mieć 24, tylko chcę mieć 2024. I jeżeli się nie mylę, to powinien dostać 2024 12 05. Rok, miesiąc, dzień. Ewentualnie możemy to pomieszać w dowolnej kolejności, to nie problem. Jeżeli już tak, to raczej daty nie zapisujemy zwyczajowo z dwukropkiem, tylko z kropką. Oj, undo. Z kropką, więc też wrzucę tutaj kropeczki do środka, tak już dla czystości. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Nawet jeżeli nie będziecie grawerować godziny czy daty, to ten zabieg z fixem, który usuwa część niecałkowitą, który zostawia tylko liczbę całkowitą, żeby czasem przetworzyć jakieś informacje, na przykład, nie wiem, ilość pętli do wykonania może się w ten sposób zawsze przetworzyć, to może nie być zły pomysł i może nie raz z tego skorzystacie. Jeżeli natomiast nie skorzystacie, no sorry, nie każdy mój film każdemu w czymś pomoże, ale mam nadzieję, że Wam się do czegoś przyda. Jeżeli materiał Wam się podoba, jak zawsze, zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie dalej w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.